Hej Wam, ja jestem Puchacz i dzisiaj będę odkrywać przed Wami reading vlog z czterdziestu ośmiu godzin i to za sprawą Karoliny z kanału Karateusz, która na Instagramie stwierdziła, że ej, wtedy i wtedy robię coś takiego, jak ktoś chce, to może dołączyć. Próbuję dołączyć, bo generalnie miałam nagrać jakiegokolwiek reading vloga teraz, więc dlaczego to by nie miało trwać przez czterdzieści osiem godzin? Otóż yy, w ogóle zapomniałam wspomnieć, to jest moje pranie. Właśnie prasowałam, jest już wszystko gotowe i nie zdążyłam tego poskładać. Stwierdziłam, a korzystam z momentu właśnie, że nie ma nikogo w domu oprócz Hera. To jest rzadkie. To jest teraz wakacje rzadkie, bardzo, dosyć dla mnie. I ja jeszcze muszę być na miejscu, bo też bardzo dużo wyjeżdżam, więc to jest rzadkie. Korzystam z momentu, to jest moje prasowanie. Koniec tematu. Idziemy dalej. I Karola stwierdziła, że kto chce, to może dołączyć, więc po prostu stwierdziłam, weszłam z butami, ej, dołączam, też zrobię filmik i, i jest wszystko fajnie. Dlatego yy, w ogóle mamy właśnie dzień wcześniej i dlatego, że skorzystam, korzystam z momentu, to stwierdziłam, że zrobię to dzisiaj, a jutro możliwe, że to by nie wyszło tak w miarę natural-, naturalnie, bo gdy ktoś jest w domu, to ja nie mówię tak jak teraz. Ja mówię zupełnie inaczej. Może jesteście w stanie to wyczuć, może nie, ale ja to czuję bardzo. E, obecnie czytam. E, kończę właściwie. Właśnie był live o tej książce e, na Instagramie Szubiektywnie, schubiektywnie, nie mam bladego pojęcia jak to się czyta, chyba szubiektywnie, bo to jest z chińskiego Instagrama Alicji. Była w to też zaangażowana Alicja z kanału Instagrama Laosza i właśnie gadała o tej książce, ja gadałam z nimi i było fajnie. Za miesiąc jest znowu e, akcja e, Przeczytamy, pomagamy, tak to się chyba nazywa. E, I też zamierzam w niej uczestniczyć. Jak tylko dam radę, to być na live'ie. Ojej, dzień dobry. Okej, koniec reklamy. Ja, e, pod warunkiem, że nie dokończę jej do jutra, to będę czytać jutro od osiemnastej, e, tak jak to jest ustalone, tę książkę. Dzień dobry. Tak? I bardzo możliwe, że nawet jej nie będzie, ale wiecie, tak na wszelki wypadek, reklama zrobiona, jest wszystko ok. I mam tu jeszcze bardzo popularny tytuł, czyli Gołębia i Węża od autorki, która ma na imię Shelby Maurin. Pewnie już e, wiele ludzi mu nazwisko czyta, ja niestety jeszcze tego nie wiem, może się dowiem, a może nie, może będę to czytać tak jak się pisze Mahurin. No dobrze. Jest to tytuł cholernie popularny i nie wiem co jeszcze. W sensie ja wątpię w ogóle, żebym dała radę to przeczytać, bo to ma Uwaga, uwaga, czterysta, ponad siedemdziesiąt stron, a ja nie czytam tak szybko. Ja naprawdę nawet jak chcę, to nie czytam tak szybko, więc generalnie to będzie live, pewnie, czy live, to będzie reading vlog z tą książką. Przygotujcie się na to. Jak mi się nie będzie chciało, może sięgnę po coś innego, ale to będę Was informować na bieżąco. W sobotę wiem, że czeka mnie wizyta na wsi u mojej babci, wujków, cioci, kuzynek. Pełno tego tam jest, więc też nie wiem, ile uda mi się tego dnia przeczytać, no ale ogólnie coś tam będzie w końcu na kanale, także fajnie. I to będzie koniec tego update'u i następnym razem dam wam znać jutro, jak tak naprawdę się to zacznie, a nie dzień wcześniej. Ja nawet czegoś takiego jeszcze nie robiłam. Generalnie beka. <laughs> Dobra. Do, do jutra, do update'u. Pa. Jednak kłamałam, cały czas mamy czwartek, update jest krótki teraz, ponieważ właśnie okazało się, że jednak nie jadę do dziadków w sobotę, jadę jutro. Także nawet lepiej, bo będę wtedy miała praktycznie całą sobotę wolną, więc będzie czytanie i właśnie widzę, że cały czas patrzę się na siebie, a nie do kamery. Nieważne. W każdym razie to jest dobra wiadomość, będę miała więcej czasu na czytanie, tylko że tego startu o osiemnastej jakiegoś takiego super nie będzie, ale będzie sobota, więc ja się cieszę. Do zobaczenia. Teraz naprawdę, naprawdę do jutra.
To dlaczego jak mama jest, to my normalnie możemy kilometr od niej być i mama tak i tak nic nie mówi?
Aha, to myślisz, że ja wiem, ale wolę, wiesz co, jak jesteście na moją odpowiedzialność, to wolałabym was widzieć.
Mama po prostu idzie, a jesteśmy
Plus, ale mama idzie, a ja jestem na rolkach.
No i co?
To jest różnica. Pokaż, pokaż Daria, jak się jeździ.
Tak się jest! Albo mogę skoczyć na karylę? Konik! Konik! No tak, konik! Lub, lub konia!
Co ty robisz? Nazwy metalów, właśnie między innymi duraluminium. Czy wiadomo, że większość i tak się kojarzy, a na przykład duraluminium to tak niekoniecznie znałam.
No.
E, to miałam w książce fantastycznej i tam chodziło o zupełnie inne rzeczy niż wy mówicie.
To jest stop, no.
<laughs> Ale bo tam bo to jakby jest bardzo nierealne, bo No. Tam jakby ludzie, znaczy byli tacy specjalni ludzie, którzy nie byli ludźmi, ale byli ludźmi, którzy połykali metale i w momencie, gdy one były w ich żołądku, to oni mieli różne moce a propos tych metali.
No.
Każdy metal dawał co innego. Naprawdę, to jest bardzo śmieszne. W sensie jakby
O!
Ciocia patrzy!
bardzo, bardzo ciekawy system magii.
Ciocia patrzy.
A, magii, no
Mi się
No
spoko, a
patrzę.
takie z mgły zrodzony.
gdzie to miałaś? Bo ja tego...
A ja.
Jak?
Z mgły zrodzony. Tak się...
Kojarzę nazwę. To jest tego takiego na by gościa.
Tak. Brandon Sanderson.
No, no taki telefon.
O, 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 właśnie.
Kończyłam. Tyle bibliografii. Mamy następny dzień. Skończyłam dwadzieścia siedem śmierci Toby'ego Obeda, których e, nie, nie mam przy sobie, więc wam tutaj w mojej ręce pięknej nie pokażę. Ale była dobra. W sensie ja nie wiedziałam o tym, co się działo w Kanadzie wcześniej. I to jest straszne, ale wiecie co, ja tutaj chyba nie będę o tym opowiadać. Na to albo poświęcimy osobny film, albo po prostu będzie w podsumowaniu i wtedy wam powiem, co się tam mniej więcej działo i o co tam chodziło i w ogóle o wow, wszyscy powinni przeczytać tę książkę, żeby wiedzieć, żeby być świadomym, bo ja nie wiedziałam. A mi się wydaje, że takie, takie rzeczy war- warto wiedzieć. Warto wiedzieć. Okej, okay. Jestem mega podekscytowana, ponieważ e, bardzo dużo pozytywnych opinii jest o książce Gołąb i wąż i będę ją właśnie zaczynać. Co prawda mam kupę rzeczy do robienia, jak to zawsze, ale zacznę czytać i na pewno Wam powiem, jak mi w tym idzie w miarę na bieżąco. Gołąb i wąż to jest opowieść, tylko to wiem w sumie, że jest to opowieść o wiedźmie i łowcy wiedźm, którzy wychodzą za siebie za mąż. Tak, nie, poślubiają się, biorą ślub, jakby wiecie o co chodzi, generalnie no, są razem. I to jest chyba właśnie takie małżeństwo no, ustawione z góry wcześniej. No i generalnie pewnie fabuła polega na tym, że dowiadują się o tym. Generalnie nie, nie, tak naprawdę nie wiem, na czym polega fabuła. Na pewno się wcześniej czy później o tym dowiedzą, tak ja zgaduję, tak mniemam, ale no nie wiem jak. Zobaczymy. Jestem tego bardzo ciekawa. Ponoć jest bardzo dobra, mówię, słyszałam, nie słyszałam negatywnej opinii. Pewnie takie były, ale ja też w sumie specjalnie nie wchodziłam w żadne recenzje ani nic takiego, a w maju, czerwcu w sumie wychodziła ta książka, ale w maju pewnie już zaczęło się robić o niej głośno. I ja miałam taki okres, że praktycznie w ogóle nie wchodziłam na tego Instagrama, więc ominął mnie największy hype. Bardzo się cieszę z tego powodu. Także Fajnie. Będę ją zaczynać. Aha, i tutaj mam takie piękne zakładki, które dostałam razem z tą książką i tak sobie postanowiłam, że tą, czyli Lu, będę zaznaczać e, miejsca, w którym zaczynam czytać, a nim, czyli Reedem, Reidem, nie wiem jak się czyta jego imię, chyba Reed, e, będę zaznaczać miejsca, w których zakończyłam czytanie w danym dniu. Tak będzie. Tak będzie. No i muszę powiedzieć, że ta okładka jest piękna, jest oryginalna, czyli taka jak była za granicą i bardzo się cieszę, że jej nie zmienili. Okej, zaczynamy. Strona, podziękowania i jedziemy. Hej ludki. No to tak, mamy godzinę ósmą, nie, dziewiętnastą. Nie umiem czytać zegarka, jak to się stało? Dziewiętnastą czterdzieści pięć prawie. E, I ja mało czytałam, ale czytałam Gołębia i Węża i jestem na sześćdziesiątej pierwszej stronie, więc niedaleko. Oni się już widzieli, w sensie dwójka głównych, w sumie tytułowych nawet, bohaterów. Oni się już widzieli, ale jeszcze nie ma e, tej całej, no jak to nazwać? W sensie no tego całego wątku z małżeństwem, jakby on się dopiero pojawi, już czuję, że całkiem niedługo, ale no na razie go jeszcze nie ma. E, moje pierwsze odczucia, moje pierwsze odczucia są takie, tak, tutaj jest żelazko, tam jest bałagan i prasowane rzeczy, bo znowu prasuję, bo ja ciągle <laughs> prasuję. No, to jest moje życie. Jak mi się podoba? Otóż y, jeszcze nie ma żadnych zachwytów, w sensie dobrze się to czyta. Y, głównie bohaterowie nie wkurzają, są całkiem spoko, ale jeszcze nie miałam takich y, żarcików, że tak powiem, z których bym się tak bardziej śmiała, bo słyszałam, że właśnie ta książka między innymi stoi tym, że jest, że ma fajne poczucie humoru. Jakby ja już widziałam parę takich rzeczy, z których teoretycznie mogłabym się pośmiać, ale nie rozśmieszyły mnie one. Mam nadzieję, że dalej będzie zabawniej. Pewnie najwięcej ma być tego w tym ich małżeństwie, jak już się poznają i w ogóle, bo oni... Chyba jednak on będzie wiedział, że ona jest czarownicą, no ale będą się nienawidzić. I jakby to ma być właśnie jakiś taki wątek hate to love i Jeszcze nie wiem, co o tym myśleć, ale myślę, że będzie okej. W sensie nie mam jakichś bardzo dużych oczekiwań, ale jednak fajnie jakbym się y, czerpała z niej przyjemność, więc tak chyba będzie. <laughs> Okej. Dobra, idę czytać dalej, bo już w sumie z- jestem za półmetkiem tego maratonu z Karoliną. I w sumie jak na razie, jeżeli chodzi o ilość przeczytanych stron, no to szału nie ma, więc yy, idę czytać. Tak, to jest plan. To chyba stanie się tu. Powiem Wam odwieczną prawdę, z którą znowu poległam, a mianowicie taką, że łóżka są zdradzieckie. Tak. Tak jest. Bo ja już byłam z Harrym rano. To było... Oj, widzicie moją rękę, oczywiście. I to było o siódmej. I było dobrze, już byłam ubrana, już było wszystko okej, zjadłam śniadanie nawet. Jak wróciłam, no i... A poczytam, poleżę na łóżku, no i poszłam spać. Wiem, że jesteście krzywo. Więc mamy godzinę... O, już miałam zegarka na ręce. O, za dwadzieścia jedenastą. Ja mam tyle rzeczy do zrobienia. I wczoraj do wieczora przeczytałam zaledwie do sceny, w której oni jakby doszło w końcu do wątku, gdzie oni jakby ej, to teraz już jest oficjalnie, musimy się pobrać. I to jest takie ciekawe w ogóle. A propos tego wątku, to ja rozumiem, że Lu nie miała wyjścia, bo ona została postawiona przed faktem dokonanym, czyli no albo idziesz do więzienia, albo go poślubisz. Jakby to, to rozumiem. Ale trochę nie do końca rozumiem, dlaczego on musiał to zrobić, bo tam była taka dziwna scena i ja może byłam śpiąca i nie do końca ją zrozumiałam i może dlatego to mi nie pasuje. W każdym razie mm, no tam generalnie chodziło o honor, że inaczej by wypadł w bardzo złym świetle i może by nie, może by stracił posadę. I to o to chodziło. Ale no nie, nie wiem, nie do końca dla mnie to był wystarczający powód, no ale dla nich tak, takie, takie były tam czasy. Więc tak się tam u nich stało. W sumie jeszcze do ślubu nie doszło, ale już zaraz, zaraz będzie i kurczę, humor w tej książce jest taki... Na razie ja, ja nie wiem, czy on, czy on mi odpowiada, czy nie. W sensie jest taki... Okej, że ja widzę, widzę te momenty, w których powinnam się śmiać i się nie śmieję. I nie, nie wiem, czy nie trafia w mój humor, czy, czy, czy o co chodzi. Pewnie właśnie to. Na pewno fajne jest to, że Lu jest taka, że ona z nim rozmawia. Przynajmniej jedna była teraz taka scena, że ona z nim rozmawia już wiedzą, że mają za siebie wyjść i że będą poślubieni w ogóle.
E, I ona jakby sobie nic z tego nie robi pod względem takim, że tradycji, że tak dalej. I jakby w sensie to jest... Dla niej to jest w sumie ochrona, dlatego, że ona będzie z nim, bo on jest takim dowódcą, kapitanem. W ogóle on ma nazwisko Diggory, jak Cedric Diggory. To jest w ogóle całkiem inna sprawa i bardzo mi się podoba, że ma takie nazwisko. Jakby chodzi o to, że ona będzie przez niego chroniona, bo ona ma tam wrogów, no a jak będzie żoną tego kapitana, no to będzie jej dużo łatwiej z życiem. Więc jej mimo wszystko to się całkiem opłaca i widzę, jak ona będzie to wykorzystywać, tę swoją pozycję i tak dalej. I to będzie, to będzie ciekawe. Z, z drugiej strony ona jednocześnie musi się ukrywać, ale no nie, nie wiem, jak to wyjdzie. Zobaczymy. I mam nadzieję, że humor w końcu do mnie trafi. Bo nie, nie wiem, o co chodzi naprawdę, że, że to nie do końca, przynajmniej na razie w tym momencie do mnie ten, ale chyba mam nadzieję, że będzie lepiej. Tak. Następnym razem zobaczycie mnie raczej w trochę lepszej wersji, bo idę się kąpać w ogóle. Wie, więc będzie lepiej. Raz. Do zobaczenia. I w ogóle, no trochę jakby słabo <laughs> widzę ten maraton. Zresztą jak prawie każdy mój maraton, ja, ja mało czytam. Ja po prostu mało czytam. Okej, idziemy. Z łóżka. W ogóle wychodzę, robię to, nie ma mnie tu. Pa. Okej, ludki, mamy następny dzień, kończymy, podsumowujemy. Ojej, szafa jest otwarta, jest bałagan, ale tylko lekki, bo wyjeżdżam i tu macie rzeczy. Nie interesuje tak to was, wiem, ale to nieważne. Okej, uwaga, uwaga, przeczytałam, dokończyłam właściwie podczas tego maratonu czterdziestoośmiogodzinnego, który w sumie nie był jakimś specjalnym maratonem, ale, ale wiecie, jest, jest vlog na kanał, także jest dobrze. E, dokończyłam dwadzieścia siedem śmierci Toby'ego Obeda. E, bardzo dobra książka, będę o niej mówić więcej, już to wam mówiłam, w sensie, bo to jest za dużo do mówienia, żebym ja teraz cokolwiek bardziej konstruktywnego powiedziała. Po prostu wszyscy powinni wiedzieć o tym, co działo się w tej książce i to na tyle, tyle co mam na teraz do powiedzenia. E, dziewięćdziesiąt stron.
E, I zaczęłam Gołębia i węża, tego wielce popularnego i podoba mi się na razie. Ogólnie jeszcze mam przemyślenia do e, postaci Lou, w sensie ona jest, ona jest świetna, w sensie ona jest bezczelna i normalnie bezczelność to nie jest coś, co ja lubię w bohaterach. Tak właśnie na odwrót, to jest coś, co mnie odrzuca od bohaterów. A tutaj jest tak, że ojej, no, jest, jest dobra, w sensie nie powiem, że to jest najlepsza bohaterka na świecie, ale jest, jest dobra i na razie się jakby dobrze o tym czyta. Punkt widzenia Rida też jest bardzo ciekawy, także bardzo fajnie się ogląda, jak te dwa punkty widzenia się trochę, troszeczkę ze sobą ścierają. Aczkolwiek jak na razie sto czterdzieści osiem stron, nic takiego nadzwyczajnego, po prostu jest, jest okej. Mm. No to podliczając, ojej, szybka matematyka, sto czterdzieści osiem plus dziewięćdziesiąt to, i tutaj utnę pauzę, <laughs> dwieście trzydzieści osiem stron w czterdzieści osiem godzin. To nie jest dobry wynik, aczkolwiek wiecie. Robiłam rzeczy, spałam, jakby jestem zadowolona, wszystko, wszystko poszło dobrze, więc y, dziękuję Karolinie za podzielenie się tym, że będzie taki maraton i że, znaczy, że ona będzie robić sobie taki maraton i że kto chce, to może dołączyć. Ja dołączyłam, nie żałuję, jest, jest dobrze. <laughs> Także, także to w sumie tyle. Ja, jak widzicie, za chwilę, za chwilę, za mniej niż godzinę wyjeżdżam, także, także fajnie. Jeżeli podobał Wam się w jakikolwiek sposób ten reading vlog, dajcie mi kciuka w górę. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja Was pozdrawiam, Puchacz Was żegna. Do zobaczenia. Pa!